Szanowni Państwo, nie gdzieś w krzakach, ale tu na tle Torunia. Chcę odpowiedzieć, bo bumerangiem z Bydgoszczy poprzez prezydenta Torunia, za co panu Michałowi Zalewskiemu bardzo dziękuję. Dostałem nominację, aby oblać się kubłem mrożonej zimnej wody. Tutaj jest lód, proszę bardzo, nie żaden sztuczny, prawdziwy. Woda, za chwilę zmieszamy, żeby była temperatura wody zerowa. No i cóż, ja też się nad kimś nie tyle zemszczę, co posłużę. Bo tak, trzeba schłodzić trochę głowę panu Moraczewskiemu, prezesowi Portu Lotniczego, żeby nie bujał w obłokach. Krużewskiemu, szefowi od animacji innowacyjności w naszym województwie. Nikt nie wie, o co chodzi, więc zimna woda mu się przyda. No i politykowi wytrawnemu jak Tomaszowi Lenzowi na pewno. Przecież idą wybory samorządowe, nowy rząd, wybór, wszystkie decyzje w jego rękach, więc jak najbardziej kostka lodu na tych głowach jest potrzebna. No i cóż, ja dedykuję moje cierpienie, a też przyjemność Fundacji Hematologii, która od wielu lat zbiera pieniążki na tworzenie banku szpiku kostnego dla chorych na białaczkę. Jestem od wielu lat zaangażowany w wspieranie tejżeż fundacji, tego dzieła. No i w tym roku poprzez ten mały filmik chcę zachęcić wszystkich mieszkańców Torunia i okolic do wzięcia udziału, naprawdę teraz serio mówię, udziału w takim marszu, który organizujemy w sobotę 6 września o godzinie 12 z Rynku Nowomiejskiego w Toruniu na Rubinkowo. Dzięki temu, licząc kroki, każdy będzie mógł kilka grosików podczas tego marszu przeznaczyć na wspieranie właśnie akcji tworzenia banku szpiku kostnego. Teraz najtrudniejsze, ale cóż, jak się powiedziało, raz kozie śmierć. Szkoda tylko tego lodu, proszę Państwa, ale no nic, byłby do Coca-Coli, a w ten sposób wpłynie do kanalizacji miejskiej Torunia z dachu naszego Urzędu Marszałkowskiego. Nie było tak źle. Zachęcam.